Gdybym pracował dziś na etacie, oto co bym zrobił, by jak najszybciej go rzucić i przejść na własny zdalny biznes. I nie będzie tu wstawania o 5 rano, zimnych prysznicy, dropshippingu, ani kursu za 597 zł, który rzekomo ma zmienić twoje życie. Będzie 5 praktycznych kroków, które wręcz zagwarantują ci przejście z etatu na własny biznes. Siemanko, z tej strony Kacper i witam cię na moim kanale, na którym pokazuję, jak zarabiać zdalnie, niezależnie od sytuacji, wieku czy doświadczenia i jak robić to w sposób mądry, a nie ciężki. I ogólnie będę się posługiwał moją ściągą w laptopie. Mam sobie tutaj po prostu rozpisane punkty i zacznę od historii. Kilka lat temu miałem ogólnie grupę znajomych, którzy chcieli od życia więcej. Była to dość spora grupa osób i wszyscy mieliśmy jeden cel. Chcieliśmy rozwijać własny biznes, nie chcieliśmy iść na etat. To była powiedzmy 20-30 osobowa grupa osób, które podobnie myślały. I wiadomo, jak życie wygląda. To nie jest tak, że od razu rozwijasz swój biznes. Musisz w pewnym momencie, jak się chcesz usamodzielnić, no, pójść do jakiejś pracy, zarabiać jakieś pieniądze. Całkowicie normalne. Także u każdego gdzieś tam ten etat się jednak przewijał. Normalna sprawa. I na początku wiadomo, jak to wyglądało. Łączenie etatu z tym, żeby faktycznie rozwijać się po godzinach i no cisnąć, no działać po prostu, rozwijać się, rozwijać ten biznes. To był tylko etap przejściowy, to nie był cel sam w sobie, tylko przejściowy etap, który miał nam pomóc w realizacji tego głównego celu, czyli rozwoju biznesu, cieszenia się z życia i tak dalej, bo wszyscy mieliśmy po prostu podobny mental. I jakie ogromne było moje zdziwienie, jak po kilku latach, wiadomo, kontakt się urwał, bo to byli internetowi znajomi, kontakt się gdzieś tam urwał i tak sobie to podsumowałem, że po kilku latach, powiedzmy 3-4 lata, 2, 3, 4 lata. I bardzo się zdziwiłem, praktycznie wszyscy ci znajomi odpuścili. Odpuścili i przeszli na tradycyjną ścieżkę. Z tej grupy 20-30 osobowej, która miała mega ambicje, która miała mega power do działania, to nie były osoby, że tak powiem, które po prostu nie miały innej opcji, nie miały jakby takiej głowy otwartej, tylko to były osoby, które miały naprawdę taki mega power do działania. 20-30 osobowa grupa, a tylko 3 osoby faktycznie robią dziś biznes i faktycznie no, żyją z tego. I podkreślam, to były naprawdę mega zmobilizowane, zmotywowane osoby, które jeździły na szkolenia, kupowały różne jakieś tam właśnie wydarzenia, jeździły na wydarzenia, poznawały mnóstwo osób. Z tej grupy naprawdę ambitnych osób, które miały gdzieś to, że tam środowisko się śmieje i tak dalej, jak zaczynali, z tej grupy tylko 3 osoby faktycznie robią biznes. I jaki jest tego wniosek? Wniosek jest taki, że praca na etacie wciąga. Stabilna pensja powoduje, że jest nam na tyle komfortowo, że nie chcemy nic zmieniać, Ale na tyle mało zarabiamy, że nie realizujemy się w pełni i ciągle mamy poczucie, że nie wykorzystujemy wystarczająco naszego życia. Nawet są takie koncepcje złotych kajdanek, złotej klatki. I działa to na tej zasadzie, że właśnie mamy wystarczająco dobrą pensję, żeby nie szukać niczego innego, ale zbyt małą, żeby właśnie czuć się spełnionym, takim swobodnym. I mamy te benefity i stabilność, wiadomo, jak jest praca na etacie, to mamy te ubezpieczenie, mamy urlopy płatne i tak dalej, różne benefity, które trudno nam porzucić, mimo tego, że na przykład robiąc biznes nie ma znaczenia to, czy urlop masz płatny, czy nie, bo zarabiasz na tyle dużo, że nawet ten urlop ci tego <laughs> nie zrekompensuje, bo w biznesie po prostu zarabiasz dużo, dużo więcej, no nie? Nawet jakbyś robił sobie częste urlopy, to i tak finalnie kasy na koncie byś miał dużo, dużo więcej, pracując mniej. No i w tej koncepcji złotych kajdanek, złotej klatki jest też efekt psychologiczny właśnie komfort versus spełnienie. Jesteś na tyle właśnie, masz na tyle komfortowo, że nie masz motywacji do zmiany, masz ten strach przed utratą, bo boisz się stracić to, co masz, nawet jeżeli to nie jest idealne, to boisz się po prostu stracić już te benefity, ten staż pracy, który masz i tak dalej. I jest taka iluzja bezpieczeństwa, że czujesz taką stabilność. Mając pracę na etacie, czujesz po prostu stabilność i to wygrywa nad tym, żeby realizować te najgłębsze marzenia. Jakie są tego konsekwencje? No, na pewno stagnacja. Przestajesz po prostu się rozwijać i przestajesz podejmować tak ryzyko. I z roku na rok masz coraz większy strach przed stratą, więc to się pogłębia z roku na rok. No nie? Coraz większy komfort, coraz większa stabilność, takie poczucie bezpieczeństwa na etacie. Odkłada się często plany. Bardzo często słyszę u osób takich na przykład, że no może kiedyś, jak tam będzie lepsza sytuacja, to ogarnę, to gdzieś tam pojadę, to gdzieś coś tam spełnię jakieś marzenie i tak dalej. No generalnie takie odkładanie wszystkiego na kiedyś, no i wypalenie. Frustracja z tego braku realizacji prawdziwych celów, wiadomo jak jest, wiadomo jakie są konsekwencje pracy na etacie. No jest taki szklany sufit, taki brak spełnienia. Widzisz mnóstwo osób, które realizują sobie cele, a ty masz taką szarą rzeczywistość, nie starcza ci często kasy, no bo umówmy się, no pracując na etacie w Polsce nie zarobisz na tyle sensownych pieniędzy, by faktycznie realizować marzenia, podróżować sobie co miesiąc, kupić własne mieszkanie, czy realizować takie grubsze po prostu cele. Nie wiem, nie wyjedziesz sobie na zimę za granicę do ciepłych krajów, no nie? I teraz zauważyłem, że firmy, jakieś korporacje, czy nawet mniejsze firmy, celowo oferują właśnie wystarczająco dużo, żebyś został u nich, żebyś pracował, żebyś był jakby w tym kołowrotku, w tej złotej klatce, ale nie zarabiasz na tyle dużo, Żebyś mógł odłożyć na tyle dużo kasy, żeby łatwo odejść i, nie wiem, mieć przestrzeń na to, żeby wystartować coś swojego, czy korzystać tak w pełni z życia. Tylko jesteś w takim kołowrotku. Firmy celowo to wykorzystują. To jest taka doskonała pułapka. Czujesz się bezpieczny, ale jednocześnie niespełniony i zależny od systemu, ale no to bezpieczeństwo, ten komfort wygrywa. To jest, tak działamy jako ludzie. Wybieramy zawsze łatwiejszą drogę. No i to są te złote kajdanki. I teraz jak ty oglądasz ten materiał, oznacza, że chcesz się z tego wydostać. I od razu ci mówię, to nie jest tak, że to jest jakieś takie super kolorowe. To wymaga od ciebie dużej ilości pracy, zaangażowania. Wymaga to od ciebie tego, żebyś na jakiś czas zrezygnował z jakiejś tam przyjemności na rzecz tego, żeby rozwinąć faktycznie coś swojego. Ale dam ci tipy, które ci pomogą i które ułatwią ci cały ten proces, ale w tym materiale dam ci takie nieoczywiste tipy, które właśnie ułatwią ci ten proces, pomogą ci w tym, żeby przejść faktycznie z tego etatu na własną karierę, na własny biznes. Także przechodzimy już do konkretów i zaczniemy sobie od punktu pierwszego, czyli pierwsza rzecz to jest de facto to, czego nie robić. Ale to jest bardzo ważne. Rozprawmy się z tym serio raz na zawsze. Pierwsza porada: łatwa kasa nie istnieje, łatwa kasa to scam. Zapamiętaj sobie, że pieniądze biorą się z wymiany wartości, a nie z żadnych magicznych metod. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że osoby, które właśnie są już sfrustrowane pracą na etacie, chcą to rzucić w cholerę, chcą szybko zmienić swoją sytuację, takie osoby często wpadają w pułapki takich łatwych metod na zarabianie pieniędzy. Ale nie ma czegoś takiego. Jak jest jakiś profil na Instagramie, tam, nie wiem, koloryzują jakąś metodę, że zarabiaj, wrzuć 500 zł, zarób 10 tysięcy, rzuć etat i podróżuj sobie po Dubaju tak jak ja. No to no nie, no tak to nie działa. W 99% jak ktoś obiecuje łatwe pieniądze, jakieś magiczne metody, to to jest po prostu scam i to nie działa. I oni właśnie żerują na tym, że ty chcesz szybko zmienić swoją sytuację, żerują po prostu na naiwności, na tym, że osoby, które nie siedzą głębiej jakby w biznesie, po prostu nie znają się na tym i po prostu dają się na to nabrać. A często jest tak, że na przykład, nie wiem, no oferują te pakiety na Instagramie, że pakiet jakiegoś tradingu, czy jakieś takie różne rzeczy, krypto, afiliacje, no różne tematy, no to często jest tak, że te osoby, które promują, nie wiem, robią jakieś właśnie rolki w Dubaju i promują, że możesz zarabiać, możesz być milionerem w internecie, to te osoby na przykład jadą na 2-3 dni Wizz Airem, najtańszym lotem do Dubaju, nagrywają tam masę kontentu, nagrywają tam po prostu cały dzień, tam nie ma podróży, tam nie ma wakacji, tam jest po prostu od rana do wieczora nagrywanie ciągle rolek, żeby jak najwięcej kontentu mieli, żeby później to wykorzystali przez następne kilka miesięcy na swoim Instagramie. No nie? I pokazują ci, że oni, widzisz tak, jakby oni ciągle byli w podróży, a oni tak naprawdę po prostu cały dzień na tej podróży kilkudniowej nagrywają tylko rolki w różnych takich miejscach, żeby tak to właśnie wyglądało. Ale znam osoby, które <laughs> znają osoby, które właśnie tak naciągają na takie metody, właśnie te filmiki w Dubaju i tak dalej. I te osoby często mają nawet I te osoby często zarabiają nawet mniej niż zarabiałyby na jakimś etacie. Serio. To są osoby często spłukane, które tylko to pokazują, żeby w ten sposób promować no, te gówniane metody, no nie? Dlatego naprawdę nie wierz w to, co tam oni pokazują, co różne po prostu profile osoby promują, no bo te metody takie zbyt kolorowe, no one po prostu nie działają, stracisz w ten sposób kasę i stracisz czas. I teraz zobacz. Jak ty chcesz szybko rzucić etat, to szukasz takich metod, nabierasz się, finalnie tracisz, nie wiem, 2-3 miesiące, tracisz 5 tysięcy czy 10 tysięcy złotych, no i musisz tym bardziej pracować na tym etacie, bo musisz to odrobić. No generalnie nic przyjemnego, straciłeś tylko czas i pieniądze. A jakbyś się chwycił jakiegoś realnego tematu, mój kanał jest też o agencji marketingowej, więc o tym temacie powiem. Chwyciłbyś się tematu, jakim jest agencja marketingowa, no to w 2-3 miesiące milionerem byś się nie stał. 20 tysięcy miesięcznie ciężko, ale takie 5-10 tysięcy jak najbardziej do ogarnięcia. Zbudowałbyś sobie fundamenty na takim normalnym biznesie, zarobiłbyś pierwsze tysiące, może nawet poddyszkę i taki biznes, jak w 2-3 miesiące właśnie byś popracował nad nim, to w kolejnych miesiącach miałbyś perspektywę na to, by jeszcze mocniej to rozwinąć, już byś mógł rzucić etat i na spokojnie budować sobie taki stabilny, normalny biznes, który daje ci normalny hajs, który możesz skalować, do 100 tysięcy nawet agencję można skalować, no nie? Ale to jest proces i tu miałbyś normalny temat, w 2-3 miesiące mógłbyś normalnie zaangażować się w temat, który dałby ci te kilka tysięcy, ale miałbyś to pewne, a nie magiczne metody, nabierasz się na to, a później finalnie wszystko tracisz, jakieś MLM-y, wiadomo jak to wygląda. Więc to jest bardzo ważne, nie nabieraj się na takie obietnice łatwych pieniędzy w internecie. Skup się na wymianie wartości. Agencja marketingowa, prosty temat. Jest biznes usługowy, jakiś powiedzmy lokalny, potrzebuje większej ilości klientów, ty pomagasz im pozyskać większą ilość klientów. Prosta wymiana wartości. I ten biznes, który ty promujesz, któremu ty pomagasz, to oni też pozyskują klientów, którzy też mają jakąś wartość. Wymiana wartości, na tym polega biznes, a nie na jakimś wrzuceniu w jakąś magiczną stronkę 500 zł, żebyś wyciągnął 10 tysięcy. No kurde, no to nie działa po prostu. Ale taki normalny biznes z normalną wymianą wartości, coś pięknego, to po prostu jest, to po prostu zawsze wygrywa nad takimi magicznymi metodami. I to, że zarabiasz, to wtedy nie jest przypadek, tylko masz umiejętność, która powoduje, że jesteś wart więcej na rynku, bo na tym de facto polega zarabianie większej ilości pieniędzy, że jesteśmy więcej warci, że wnosimy większą wartość w życie innych ludzi. Tak proste. W taki sposób się zarabia realnymi umiejętnościami, które posiadamy i sprzedajemy innym, bo dajemy im wartość. Drugi temat. Wybierz odpowiedni model biznesowy. W sumie trochę powiedziałem o tym w pierwszym punkcie, ale postaram ci się to tak podsumować. Startuj bez jakichś rażących kosztów na start. To jest bardzo ważne. 5-10 tysięcy max. Nie potrzebujesz jakiejś strony internetowej, nie potrzebujesz jakiegoś asortymentu wielkiego. Wybierz takie biznesy, w których masz łatwy, szybki start, w którym nie musisz inwestować jakiejś dużej gotówki. To jest bardzo ważne, żeby po prostu móc wystartować własnymi umiejętnościami tak naprawdę, które tylko musisz nabyć, no nie? No to Wszystkie takie usługowe, zdalne biznesy są super do tego. Oferta nie do odrzucenia. Fajnie, jakbyś miał taką ofertę, którą mógłbyś stworzyć w taki sposób, że byłaby nie do odrzucenia. Przykład na agencji marketingowej. Na starcie, jak zaczynasz, możesz stworzyć ofertę na przykład, nie wiem, dla salonów beauty, że robisz im kampanie reklamowe i one się zwrócą trzykrotnie i dopiero jak się zwrócą trzykrotnie, czyli twój klient inwestuje w ciebie 2000, to musi wrócić 6000 i wtedy dopiero się rozliczasz po efektach. Wtedy to jest taka oferta nie do odrzucenia, że ten salon kosmetyczny, ten salon beauty nie ma nic do stracenia. On może tylko zyskać trzykrotny zwrot z inwestycji i dopiero wtedy płaci, więc tu nie ma żadnego ryzyka, bo jak nie osiągniesz tego zwrotu z inwestycji, no to salon ci nie płaci. Ale w taki sposób nabywasz szybko umiejętności, pracujesz z klientami, no uwierz mi, że dowiezienie wyniku nie jest wcale takie skomplikowane, więc miałbyś tutaj fajną ofertę, która powoduje, że szybko pozyskasz na to wysoko płacących klientów. Kolejna sprawa, szybka nauka dostarczenia. Szybka nauka dostarczenia usługi, żeby to nie było tak, że teraz przez pół roku uczysz się, jak dostarczyć usługę, tylko żebyś mógł się tego nauczyć w 7-14 dni. No powiem szczerze, że agencja marketingowa jest właśnie takim tematem, że tutaj nie ma rocket science, tutaj się liczą takie pewne fundamenty, ale generalnie tutaj się liczą takie niuanse, ale generalnie jest to do ogarnięcia w 7-14 dni, żeby ogarniać, jak faktycznie te kampanie reklamowe tworzyć, jak to robić, żeby to działało. Kolejna sprawa, oferta za minimum 1000 zł, najlepiej miesięcznie, najlepiej, żeby to był powtarzalny przychód. Jak sprzedajesz produkty za 40 zł, to musiałbyś pozyskać naprawdę setki, jak nie tysiące klientów, żeby sensownie na tym zarobić. A jak sprzedajesz coś za 1000 zł, jakąś usługę, która ma jeszcze wysoką marżę, to jest kolejna sprawa, wysoka marża, no to wtedy 3-4 klientów już ci daje sensowny pieniądz na koncie. I o to tutaj chodzi, żebyś małym nakładem czasu na pozyskiwanie klientów zarabiał fajną kasę. Powtarzalny dochód, no to też to, o czym mówię, że żeby było tak, że pozyskujesz klienta raz i pracuje z tobą wiele miesięcy. To jest perfekcyjna sytuacja, no bo zbiera ci się to później, no nie? Pozyskasz w pierwszym miesiącu 5 klientów, a w kolejnym, nie wiem, jeden ci zrezygnuje, ale masz 4, czyli nie startujesz miesiąca od zera, tylko masz już 4 klientów płacących, no nie? No to to jest coś rewelacyjnego. No i fajnie, gdyby to był temat, który po prostu możesz robić po godzinach, a nie taki, że nie wiem, że musisz być o konkretnej godzinie, no nie? Tylko żeby to było po prostu elastyczne, że no, na przykładzie kampanii, no czy ty zrobisz kampanię o godzinie 15, czy to zrobisz o godzinie 8 rano, czy o 20, de facto nie ma znaczenia. Liczy się to, żeby to zrobić. No i o to w tym wszystkim chodzi. To są takie najważniejsze punkty, jak wybierasz jakikolwiek model biznesowy. Ja tutaj na przykładzie agencji, bo w tym siedzę, ale jak po prostu wybierasz jakiś model biznesowy, weź to pod uwagę. I to jest bardzo ważne, bo jak wybierzesz model biznesowy, który nie spełnia tych punktów, no to szansa, że ci wyjdzie, jest marna. Po prostu. No będzie ci ciężej faktycznie przejść z tego etatu szybko na własny biznes. No nie? W sensie możesz robić jakiś taki skomplikowany, zaawansowany biznes, lokalny na przykład, ale musisz wydać sporo kasy. Często lokalne biznesy powodują, że nie wiem, na przykład zaangażowanie musi być dużo większe. No ciężko przejść płynnie.
No nie? A tu, jak spełnisz te punkty, te warunki, to płynnie sobie przejdziesz z etatu na własny biznes. A nie będzie to tak, że będziesz musiał rzucać etat i ryzykować brać kredyty, bo tu nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby bezpiecznie sobie to rozwinąć. Także weź te punkty pod uwagę, jak w cokolwiek wchodzisz, to jest bardzo ważne. Nawet z czatem GPT możesz sobie wkleić te punkty i zapytać go, jakie biznesy on proponuje. Wrzucam takiego tipa. Kolejny, trzeci punkt. Poducha finansowa. To jest, kurde, tak ważne. W sensie, wiadomo, to będzie taki dość krótki materiał, więc nie będę tutaj mówił o technikaliach, jak rozwinąć biznes, bo tym bardziej, że nie chcę ci dawać konkretnego biznesu, jak jakiś tam konkretny biznes rozwinąć, tylko chcę ci dać takie ogólne punkty. I takim ogólnym, bardzo ważnym punktem, żeby faktycznie rzucić etat i przejść na zdalny biznes, jest to, żeby mieć poduchę finansową. No jak ty walczysz z miesiąca na miesiąc na to, żeby w ogóle ci się spięło wszystko, no to lipa. No to nie będziesz miał fokusu, nie będziesz miał skupienia na tym, żeby faktycznie robić biznes. Jak będzie trzeba jakąś stówkę, jakiegoś tysiaka zainwestować, nie będziesz tego mieć, lipa też. No nie? Fajnie, gdybyś miał poduchę finansową, bo wtedy masz spokój, robisz to z takim luzem, spokojem. Czy to ci zajmie 3 miesiące, czy 5 miesięcy, czy 2, czy 8, nie ma znaczenia dla ciebie. Masz tą poduchę, to jest twoje bezpieczeństwo, cokolwiek by się nie działo, masz odłożone pieniądze. Dużo cenniejsze jest to, żebyś właśnie miał poduchę finansową niż MacBooka. Serio. Ja zaczynałem ze starym Asusem z komunii i tyle. I w taki sposób po prostu na początku działałem. I to jest spoko. Jak najmniej konsumpcjonizmu, jak najwięcej odkładać sobie kasy. Niekoniecznie musisz wszystko odkładać w gotówce. Możesz sobie w jakieś płynne aktywa zainwestować, tylko takie bezpieczne, żeby to faktycznie jak potrzebujesz kasy, to faktycznie masz jak ją szybko wyciągnąć i nie jest tak, że nie wiem, to jest krypto i nagle jak potrzebujesz kasy, a masz poduchę w krypto, no to wiesz, dzieje się tak, że kurde, nie możesz tego wypłacić, bo byś stracił dużo, no nie? Bo kurs mocno się waha. Ale jakieś płynne aktywa typu, nie wiem, złoto, spoko, bo zawsze szybko możesz sprzedać, kurs cię tak nie waha, fajna sprawa, a utrzymuje swoją wartość, gotówka nie utrzymuje. Tak czy siak mówię o takiej poduszce na zasadzie 10-20 tysięcy, wystarczająco, żeby czuć się komfortowo. Polecam poduchę finansową mieć, odłożyć, chociaż parę tysięcy, ale żeby była ta poducha, no nie? Na czarną godzinę, bo to powoduje, że mamy luz, dużo, dużo przyjemniej, łatwiej się rozwija biznes. Zauważyłem, że osoby, które mają poduchę, szybciej osiągają efekty niż osoby, które nie mają poduchy finansowej i mają ciśnienia. Więc to jest naprawdę ważne. Ogranicz konsumpcjonizm, nowy iPhone poczeka, PlayStation poczeka i takie <laughs> rzeczy, ale poducha sprawi, że po prostu później sobie kupisz 10 takich iPhone'ów, bo rozwiniesz się z luzem, dojdziesz do takiego poziomu, że kurde będzie ci stać na 10 iPhone'ów i 50 PlayStation, nie? Więc najpierw oszczędzamy i tak dalej. Konsumpcjonizm to jest efekt naszych działań, rozwoju naszego biznesu na późniejszym etapie. Czwarty punkt. Nie komplikuj, upraszczaj. Znowu taki uniwersalny tip, który jest bardzo ważny. Na przykładzie agencji. Proste rzeczy, które doprowadzasz do perfekcji, dają po prostu najlepsze efekty. Dodawanie takich zbędnych działań to takie sztuczne zapychacze czasu i tobie o te sztuczne zapychacze czasu nie chodzi. Ty nie chcesz zapychać mieć iluzji produktywności, tylko ty chcesz faktycznie robić robotę, która cię prowadzi do twojego celu. A te sztuczne zapychacze czasu to często ucieczka od tych najważniejszych zadań, gdzie na początku rozwoju biznesu ty masz kilka elementów, które musisz po prostu ogarniać. I właśnie, na przykładzie agencji. Musisz ogarnąć dostarczenie, no wiadomo, oferta, fundamenty, te sprawy, ale jak to już masz ogarnięte, no to tak, pozyskiwanie klientów do twojej agencji, rozmowy sprzedażowe, no to element jakby pozyskiwania klientów i dostarczenie usługi. Tyle. To jest cała filozofia. Tu nie ma rocket science. Pozyskiwanie klientów, fokus na tym, żeby po prostu umawiać potencjalnych klientów na rozmowy sprzedażowe, odbywać te rozmowy sprzedażowe i jak już pozyskasz klienta, dowieść mu usługę, dostarczyć po prostu usługę, za którą ci klient zapłacił. Tyle. Nie ma tutaj żadnych rocket science, nie ma tutaj żadnych komplikacji. To są fundamenty, które musisz doprowadzić do perfekcji. I teraz wiadomo, w dostarczeniu usługi liczą się powiedzmy tam kreacje reklamowe, liczy się to, jak ty ustawiasz te adsy, liczy się też to, jak pomagasz klientowi w tym, żeby lepiej sprzedawał na przykład, ale to są wszystko, to są podstawy, takie proste rzeczy, no nie? I teraz osoby, które osiągają rezultaty szybko, skupiają się na prostych rzeczach, robią je jak najlepiej, na tym się fokusują, nic więcej. A osoby, które nie osiągają rezultatów, dodają milion rzeczy, dodają jakieś narzędzia. Nie jest to potrzebne. Prostota. Jakikolwiek biznes nie robisz, jak 0,10K, 0,15K czy tam 0,8K, bo 8-10 tysięcy potrzeba, żeby rzucić etat, powiedzmy, no nie? Żeby tak komfortowo rzucić etat, no to żeby to osiągnąć, to jest naprawdę bardzo niewiele. To na agencji, jak masz ofertę za 2000, to z 5 klientów. Mój klient jeden się pochwalił, że ostatnio w tydzień tyle pozyskał. W tydzień. To nie jest rocket science. Serio. Tylko właśnie chodzi o to, żeby to po prostu powtarzać do perfekcji, żeby tylko na tym się skupić. Możesz nie lubić rozmów, możesz nie lubić etapu pozyskiwania klientów, umawiania ich na rozmowy. Możesz jakiegoś etapu nie lubić, ale nie uciekaj od tego, bo zapychacze czasu to jest ucieczka od najważniejszych zadań, a to najważniejsze zadania, te podstawowe, dają najlepsze efekty. Chodzi o to, żeby sobie upraszczać, a nie utrudniać. W taki sposób szybciej, mniejszym nakładem czasu, mniejszym wysiłkiem osiągniesz po prostu swój cel. I tutaj przypominam też o zasadzie Pareto 80-20, 80% działań daje 20% efektów, a 20% działań daje 80% efektów. My się chcemy skupić na tym, by te 20% działań robić na maksa, które daje 80% efektów, czyli właśnie te podstawowe działania, rozmowy sprzedażowe, dostarczenie usługi, pozyskiwanie klientów. Takie proste. I piąty punkt. Ostatni. Ronaldo ma nawet trenera snu. A ty? Chodzi tutaj o to, że ludzie z efektami korzystają po prostu ze wsparcia innych ekspertów. Ronaldo ma nawet trenera snu, z którym po prostu dba o to, żeby jak najlepiej się wysypiać, żeby jak najlepiej się regenerować. Ma osobę zatrudnioną od tego elementu, od snu. I teraz chodzi o to, że jak ty chcesz osiągać rezultaty, chcesz faktycznie się rozwijać, no to 100 razy szybciej dojdziesz do celu z osobą, która przeprowadzi cię przez ten proces. Z osobą, która sama przeszła tą drogę. Także jeżeli samemu będziesz się gubić, owszem, jest wiedza w internecie, jest chat GPT, Jest YouTube i tak dalej, wiadomo, ale tu się liczą często niuanse. Niuanse, które mają duże znaczenie. Czyli na przykład robisz pozyskiwanie klientów, robisz rozmowy sprzedażowe, robisz dostarczenie rezultatów, dostarczenie usługi i w tych prostych rzeczach tkwią niuanse, które mają znaczenie. Jest to, że ktoś ci wtedy sprawdzi, jak ty daną rzecz robisz. No nie? Mówię tu właśnie o takim wsparciu 1 na 1 bardziej, żeby z takiego wsparcia korzystać. Ktoś ci może sprawdzić, jak ty na przykład pozyskujesz klientów, jak robisz rozmowy sprzedażowe, jak dostarczasz usługę. Te proste rzeczy, no nie? Ktoś ci może sprawdzić. Dzięki temu ty po prostu szybciej dojdziesz do swoich upragnionych efektów. To jest naprawdę fundamentalne, żeby korzystać ze wsparcia. Samemu jest naprawdę ciężko. To tak jakbyś teraz miał pójść grać, nie wiem, w tenisa, czy nauczyć się pływać z filmików na YouTubie. Ciężko. A jak ktoś ci pomoże indywidualnie, dużo lepiej. To jest właśnie jak z pływaniem, no nie? W sensie uczysz się pływać i samemu nie możesz ogarnąć jakiejś techniki, ale jak ktoś ci podpowie, że w twoim konkretnym przypadku ty na przykład jakoś inaczej jakiś tam ruch barkiem robisz, ktoś to skoryguje i już będziesz to robić dobrze, ale samemu byś tego nie odkrył. Tak samo to jest z biznesem. Po prostu są niuanse, których sam nie odkryjesz albo zajmie ci to bardzo dużo czasu i tak jak z pływaniem, jak robisz jakiś zły ruch, to możesz się nabawić nawet kontuzji. Tak samo tu, jak będziesz robić jakiś zły ruch, to wszystko możesz inne robić dobrze, ale jak coś robisz źle, to na przykład może to wykrzaczyć cały system i sprawić, że no nie będziesz po prostu finalnie zarabiać. I finalnie i tak, nie wiem, będziesz próbować sam, minie pół roku, a finalnie i tak musisz od kogoś wziąć wsparcie, żeby to faktycznie ogarnąć. Więc od razu najlepiej po prostu wziąć od kogoś wsparcie i właśnie skorzystać z tego, że ktoś może ci te błędy skorygować, sprawdzić, podpowiedzieć, dać tipy, czasem zmotywować. Jest to dużo, dużo, dużo lepsze rozwiązanie. I to jest oczywiście opcja dla osób, którym zależy na szybszych i przede wszystkim pewnych efektach. No bo jakoś dojdziesz sam też, no nie? No bo <laughs> ja na przykład sam metodą prób i błędów ogarnąłem, ale jak chcesz mieć szybkie i pewne efekty, to lepiej korzystać po prostu ze wsparcia ekspertów, osób, które faktycznie przeszły tą drogę. Także według mnie korzystanie ze wsparcia w 2025 roku, w 2026 tak samo, to nie luksus. To po prostu konieczność do tego, żeby to ogarnąć, żeby mieć szybkie, pewne efekty. I z tego miejsca mogę zaproponować Ci taką właśnie indywidualną pomoc, indywidualny mentoring, indywidualne wsparcie. Jeżeli jesteś zainteresowany tym, żeby rozwinąć własną agencję marketingową od zera do 10 tysięcy złotych miesięcznie, nawet w 90 dni, to zobacz po prostu linki pod spodem, bo tam jest więcej informacji. No i ja sprawdzę, czy mogę Ci pomóc. Jeżeli uznam, że tak, przedstawię Ci, jak wygląda współpraca ze mną. No i możliwe, że będziemy razem działać. Od razu zaznaczę, że ja naprawdę weryfikuję to, z kim współpracuję i jeżeli ty się zgłosisz, po prostu wyrazisz chęć, że chcesz rozwinąć własną agencję, ja sprawdzę twoją sytuację dokładnie i dopiero gdy zweryfikuję twoją sytuację i będziemy pewni, że osiągniemy rezultaty, że ty osiągniesz rezultaty, no to dopiero wtedy po prostu daję ci możliwość współpracy ze mną. Więc jak już się zakwalifikujesz, to masz pewność, że osiągniesz ze mną te rezultaty, jak tylko się zaangażujesz. Więc tym bardziej zachęcam do tego, żeby chociaż spróbować odezwać się, jak uznam, że nie będę w stanie ci pomóc, szczerze ci o tym powiem, szczerze doradzę i doradzę też z kierunkiem, w jakim najlepiej, żebyś po prostu poszedł na twoim konkretnym etapie. No i to tyle tak naprawdę w tym materiale. Uważam te 5 punktów za naprawdę bardzo ważne, żeby faktycznie nie tylko sobie marzyć o tym, żeby przejść z etatu na własną firmę, tylko żeby faktycznie to osiągnąć. Bo kurde, życie jest zajebiste. Mamy tyle rzeczy, świat jest tak zajebisty. Podróżowanie, jakieś fajne auta, kurde, kupno, żeby kupić sobie właśnie mieszkanie własne, własny dom może, jak ci się marzy, żeby ogarniać żeby mieć jakieś zajawki, żeby cieszyć się z tego życia. To jest naprawdę fajne, ale w Polsce praca na etacie nam tego nie da, nie zapewni nam tego. Musimy sobie sami na to zapracować właśnie poprzez rozwój własnego biznesu. W Polsce tak to wygląda, to jest jedyna według mnie droga do tego, żeby godnie żyć, fajnie zarabiać i cieszyć się życiem. Także naprawdę polecam. Weź sobie te 5 punktów do serca, wdróż je, no i gwarantuję, że przyniesie to efekty. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału do końca. Widzimy się w kolejnych filmach. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, napisz w komentarzu rzucam, <laughs> jeżeli obejrzałeś do końca. Będę wiedział, ile osób chce rzucić etat i ile osób obejrzało ten materiał do końca. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!